Dzień dobry, Szymon Janicki, Szkoła Jazdy T V. Witam serdecznie w studio Marek Rupental.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, ekspert i wykładowca e-kierowcy. Spotykamy się jak co tydzień po to, aby rozmawiać o najważniejszych wydarzeniach w branży O S K i w ogóle dotyczących bezpieczeństwa ruchu drogowego. W studio jest z nami już Weronika Popławska. Weroniko, dzień dobry. Prosimy Cię o wiadomości.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na Fakty O S K. Jedź ostrożnie, nie tylko w walentynki. Święto Zakochanych to idealny dzień, aby przypominać, że warto jeździć ostrożnie, bo ktoś na nas czeka. W walentynki policjanci apelują o bezpieczną jazdę.
Nie od dzisiaj wiadomo, że pozytywne emocje są skutecznym nośnikiem reklamowanych treści. W walentynki policjanci uświadamiali okolicznościowym plakatem, że zdrowie i życie kierowców nie jest ważne tylko dla nich samych, a także, a może przede wszystkim, dla ich bliskich. Policjanci apelowali o rozważną i bezpieczną jazdę pod hasłem „Zróbmy to dla siebie i innych, na każdego ktoś czeka”.
Co o tym sądzisz? Bo mi się to bardzo podoba. Wydaje mi się, że kampanie na rzecz bezpieczeństwa nie muszą mieć wyłącznie wymiaru dramatu, liczby ofiar drogowych, ofiar, krwi i tak dalej. Można to też zrobić, wykorzystując lekki dzień.
Ale oczywiście, że tak. My, <laughs> najczęściej policja jednak robi działania dzień po, rano z alkomatami i tak dalej, ale to jest rzeczywiście fajne. Ja uważam, że kampanie nie powinny być okraszone krwią, nieszczęściami, dramatami, tragicznymi liczbami, tylko właśnie dające do myślenia. Ja pamiętam, a to sprzed wielu lat, już pewno nie spotkamy takiego billboardu, ale zapamiętałem go i będę go pamiętał do końca życia, chociaż to było ze dwadzieścia lat temu. Wielki billboard, biała, białe tło, na tym białym tle coś, co przypominało klawiaturę fortepianu, ale ona przypomina nam też przejście dla pieszych, przecież jest naprzemiennie biało-czarne.
Mhm. Jasne.
I e, dziecko, tył dziecka z tornistrem na plecach i, i był napis na tym billboardzie. Pozwól dziecku przejść do następnej klasy.
Hmm.
Działa? Działa.
Pewnie.
Ja miałem osobiście też e, kiedyś taką sytuację. Mój syn już teraz ma prawie siedem lat, ale kiedy miał cztery czy pięć latek, ja bardzo często wyjeżdżałem, jeździłem po całej Polsce. Żona się często o mnie martwiła. On chyba jeszcze nie, bo za mały. Ale któregoś razu wyjeżdżając w, znowu w daleką podróż, e, otrzymałem od nich zapach do samochodu. Drewienko wycięte na kształt stópki małego dziecka i na nim był napis: Tatusiu, jedź ostrożnie, czekamy na ciebie z mamą w domu.
To, to działa na wyobraźnię.
Fantastyczne, fantastyczne.
To, co widzieliśmy teraz w materiale dotyczącym walentynek, jak najbardziej też. No super sprawa, jeżeli mówimy, że zrób to dla siebie i innych, na każdego ktoś czeka.
Właśnie zabrałeś mi puentę, <laughs> zabrałeś mi puentę, ale to jest rzeczywiście świetne hasło, dlatego że ono jest bardzo pozytywne i wydaje mi się, że też potrafi bardzo skutecznie sprawić, że zastanowimy się, zanim będziemy podejmować niepotrzebne ryzyko na drodze.
Zabrałem, przepraszam, ale strasznie mi się to podobało.
Po prostu zróbmy to dla siebie i innych. Na każdego ktoś czeka. Brawo policja.
Numer sto dwanaście obchodzi trzydzieste urodziny. Wspólny dla krajów Unii Europejskiej numer łączności alarmowej został uruchomiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, a jedenastego lutego obchodzimy Europejski Dzień Numeru Alarmowego sto dwanaście.
Tylko w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Europejczycy wykonali pod ten numer sto pięćdziesiąt trzy miliony połączeń. sto dwanaście zapewnia pomoc i umożliwia ratowanie życia, w tym uczestników ruchu drogowego, gdy liczy się każda minuta. Dlatego tak ważne jest, aby z niego umiejętnie korzystać. Na szczęście statystyki wskazują, że liczba nieuzasadnionych połączeń spada z roku na rok, co dobrze świadczy o skuteczności kampanii edukacyjnych. Na numer sto dwanaście dzwonimy wyłącznie wtedy, gdy konieczna jest błyskawiczna interwencja służb ratowniczych. Warto przypomnieć, że od pięciu lat funkcjonuje także europejski system eCall, czyli montowane w nowych pojazdach oprogramowanie do automatycznego wykrywania kolizji drogowej i wzywania pomocy na miejsce wypadku. Szacuje się, że rozpowszechnienie systemu eCall może zmniejszyć liczbę wypadków śmiertelnych na europejskich drogach nawet o cztery procent.
No ja tutaj też chciałbym zauważyć, że w czasach braku zaufania do służb ratownicy wciąż cieszą się na szczęście ogromnym szacunkiem, mogą liczyć na wsparcie.
Tak, to prawda. Był taki okres, już myślę, że to około dwudziestu lat temu, kiedy w jednym z ośrodków pogotowia ratunkowego medycy, no co tu ukrywać, podawali osobom pawulon, który rozrzedzał krew, sprzedawali po prostu skóry, bo takich nazwano, tak, łowcy skór.
Tak, łowcy skór.
Natomiast od tamtej pory nie było żadnej afery. My sami często nie potrafimy sobie udzielić pomocy, więc liczymy na tych ludzi. I służby rzeczywiście, niektóre dzisiaj tracą w oczach opinii społecznej, natomiast służby ratownicze, straż pożarna bardzo wysoko zawsze stoi. Zresztą strażaka do wszystkiego weźmiemy.
Jasne.
Kota z drzewa ściągnąć, kaloryfer przecieka na klatce schodowej, czwarte piętro. Nawet jadą, powiem ci, jak pożar jest.
I, <laughs> i nawet weźmiemy go do studia jako wykładowcę, e, instruktora nauki jazdy Leszek Hołyński.
A też, <laughs> a też, też.
Najserdeczniej pozdrawiamy oczywiście. Marku?
Ja jeszcze chciałbym dodać, bo Te, ta rocznica rzeczywiście była obchodzona, media też się tym zainteresowały. Słyszałem w radio, że największe centrum będące w Katowicach dziennie odbiera około pięciu tysięcy telefonów. Jest co robić. Trzeba tych ludzi naprawdę uszanować, bo musimy mieć świadomość tego, że tam nikt nie dzwoni po to, żeby sobie pogadać, umówić się na pizzę, na, na kole. Ludzie dzwonią, bo mają problem, a ci ratownicy muszą za każdym razem z zimną krwią, stoickim spokojem tłumaczyć, podawać informacje, które mogą uratować komuś życie.
Bardzo pozytywne są także europejskie informacje mówiące o tym, że spada z roku na rok liczba nieuzasadnionych, bezzasadnych telefonów na numer sto dwanaście.
Ogromny szacunek.
A w stosunku do ratowników wielkie dziękujemy i wypada nam tylko chylić czoła.
Instruktorzy na uniwersytety. Teoria i praktyka kształcenia i egzaminowania kierowców to nowy kierunek studiów podyplomowych otwarty na Wojskowej Akademii Technicznej w Warszawie. Trwająca dwa semestry nauka rozpocznie się w kwietniu bieżącego roku.
To partnerski projekt warszawskiego W A T u oraz Instytutu Transportu Samochodowego i Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Łodzi. Studia adresowane są do instruktorów nauki jazdy, egzaminatorów, właścicieli ośrodków szkolenia kierowców, urzędników starostw i urzędników marszałkowskich. Celem studiów jest podniesienie kwalifikacji słuchaczy w zakresie nowej techniki samochodowej, prowadzenia egzaminów na prawo jazdy, bezpieczeństwa ruchu drogowego i psychologii, a także świadomości aktualnego stanu prawnego. Zapisy już trwają, a swoje uczestnictwo można zgłaszać na Wydziale Inżynierii Mechanicznej Wojskowej Akademii Technicznej.
Pojawiają się tego typu inicjatywy, to nie jest pierwsza. Oczywiście witamy ją. Czy to jest tak twoim zdaniem, że im więcej takich inicjatyw, tym lepiej?
Oczywiście, że tak. Dostępność terytorialna też tutaj odgrywa znaczenie, więc będzie, im więcej ich będzie, tym skróci się dystans dojazdu do tej wiedzy. Tak to pozwolę sobie określić. Ale widzę też tutaj pewną barierę, bo nie każdy instruktor ma licencjat. Instruktor dzisiaj zgodnie z obowiązującymi przepisami nawet nie musi mieć matury, więc dla niektórych będzie ta furtka zamknięta. A szkoda, bo skoro mówimy o studiach podyplomowych, to rozumiem, że trzeba mieć licencjat, przynajmniej licencjat.
Hmm.
No, sam pomysł uważam jako bardzo dobry. Instruktorzy nauki jazdy powinni dokształcać się mimo wszystko. Warsztaty, które corocznie muszą przechodzić,
No właśnie o to cię chciałem zapytać. Jak, jak widzisz relację pomiędzy tym kierunkiem studiów podyplomowych, a krótkimi warsztatami, które są obowiązkowe każdego roku dla instruktorów?
no to na warsztatach ta wiedza musi być skompensowana do dwóch, trzech dni i to już jest po warsztatach. Jeszcze do tego musimy odliczyć czas na zajęcia praktyczne na warsztatach. Natomiast tu, mając do dyspozycji, bo nie wiem ile tam będzie, dwa czy cztery semestry, nie było chyba tego w materiale, Ale załóżmy, że nawet dwa semestry.
To są bodajże dwa semestry.
To jest, to jest rok czasu, więc to jest dziesięć miesięcy tak naprawdę nauki. Nawet jeżeli będzie to co drugi tydzień, to i tak tego materiału będzie znacznie więcej. Jest swoboda. Sam kiedyś byłem wykładowcą uniwersyteckim, wiem, wiem, że jest ta swoboda porozmawiania. Nie ma tego pośpiechu czasowego. Można rzeczywiście zapoznawać studentów z nowymi rozwiązaniami, z nowymi metodami kształcenia. Zresztą pamiętasz, dzisiaj nawet rozmawialiśmy o pewnych rzeczach dotyczących metodyki i sam wspomniałeś, że w wielu przypadkach spotykasz się z ogromnymi starociami.
Hmm. Tak, rzeczywiście tak jest. Metodyka nauczania na kursie instruktorskim wykładana jest według planu pracy narzuconego przez instytucje zajmujące się egzaminowaniem. No i w związku z tym wychodzi nam często na to, że niestety jest to metodyka bardzo uniwersytecko-archaiczna. A z zadowoleniem i, z, no i przyklaskujemy po prostu takim inicjatywom jak otwarcie studiów podyplomowych dla branży O S K, bo tak to rozumiemy, bo wpisuje się to fantastycznie w taki bardzo modny model, jak najbardziej pozytywny model anglosaski i skandynawski kształcenia się nieustannego przez całe życie.
Czy odblaskowe ludziki przy drogach mogą być niebezpieczne? W Częstochowie i Bytomiu przy przejściach dla pieszych zainstalowane zostały świecące ludziki. Kontrowersje wzbudziła już cena takich innowacji, a teraz okazuje się, że mogą one stanowić niebezpieczeństwo dla pieszych i kierowców.
Gdy Częstochowski Miejski Zarząd Dróg postawił przy przejściach dla pieszych dziesięć figurek, ogromne emocje wzbudziła cena. dziesięć tysięcy złotych za jedną postać. Samorządowcy argumentowali, że najważniejsze jest bezpieczeństwo, ostrożność i uwaga skierowana na innych uczestników ruchu drogowego. Tymczasem eksperci ostrzegają, że skutek instalacji może być odwrotny od zamierzonego. Przy polskich drogach mnóstwo jest świecących reklam i szyldów, a przejścia dla pieszych są niestety niedoświetlone. W takim środowisku może się okazać, że widoczna będzie jedynie świecąca figurka, a nie samo przejście dla pieszych. Ubrany na ciemno pieszy będzie mniej widoczny, a uwagę kierowcy skupi rozświetlona postać ludzika. I właśnie tę opinię potwierdzają publikowane w internecie nagrania częstochowskich kierowców, którzy niewidocznych pieszych dostrzegali dosłownie w ostatniej chwili.
Jedyny komentarz, o który ja tutaj mogę się pokusić, to takie nawiązanie do świata lotniczego. Zanim cokolwiek zostanie w statku powietrznym zamontowane albo dookoła w infrastrukturze lotniskowej, jest to poprzedzone często wieloletnimi testami. A tutaj ktoś wpadł na pomysł, być może skorzystał z rady, opinii jednego eksperta, no i mamy rzeczywisty problem.
Tak, w materiale padły ważne słowa, które kiedy zaczynał się ten materiał, kiedy zacząłem się zastanawiać, jak go skomentować, one już się pojawiły. Chodzi o to, że przejścia dla pieszych są bardzo często niedoświetlone. Białe światło powyżej tych pięciu tysięcy lumenów jest w stanie punktowo oświetlić przejście dla pieszych, po to, żeby tego pieszego wskazać. Ludzik tego nie zrobi. Człowiek, który będzie stał za tym ludzikiem, ubieramy się no, zresztą na, w ciemnych kolorach, tak? Nawet w okresie zimowym, no latem troszeczkę roz, rozjaskrawiamy się.
Paleta barw jest szersza.
Tak jest, natomiast zimą nie. I teraz człowiek rzeczywiście ubrany w czarną kurtkę, która przez trzy sezony się nie brudzi, do białej kurtki, która już drugiego dnia jest u-, upaćkana, no nie będzie w ogóle widoczny za, za tym ludzikiem. Wzrok kierowcy zostanie skierowany właśnie na ten punkt świetny tego ludzika, a to są ledy. Więc to też będzie światło białe, które będzie rozpraszało uwagę kierowców. Mamy światła w samochodzie. Każde z nich ma określoną swoją funkcję. Są światła drogowe, które mogą oślepiać, są światła mijania, które nie mogą oślepiać. Mamy przeróżniste światła. Właśnie po to, żeby kierowcy nie rozpraszały. Używamy ich w określonych sytuacjach. Stworzenie takiego dodatkowego punktu nie poprawia moim zdaniem absolutnie bezpieczeństwa. Jestem w ogóle przeciwnikiem stawiania czegokolwiek przy drogach, bo podam przykład autentyczny. W jednej z miejscowości, wiele lat temu to było, stanęła makieta radiowozu policyjnego, milicyjnego chyba jeszcze wtedy, bo to Polonez był, i figurka policjanta, który stoi z ręcznym miernikiem prędkości.
Hmm? Tak, tak.
Już pierwszego dnia, kiedy ta makieta tam stanęła, doszło do wypadku śmiertelnego. Kobieta wjeżdżająca w obszar zabudowany zobaczyła ten radiowóz stojący, który skojarzył jej się po prostu z radiowozem i policjantem, który mierzy jej prędkość. Gwałtownie za-, nacisnęła na hamulec, kierujący z tyłu nie dał rady wyrobić się i niestety ofiara śmiertelna. Więc każde, y, każda działalność taka profilaktyczna w pasie drogowym powinna być, tak jak wspomniałeś o samolotach, o lotniskach, przemyślana.
No właśnie, nie stawiajmy czegokolwiek i jakkolwiek, nawet z jak najlepszymi intencjami przy drogach, bo może to być po prostu bardzo niebezpieczne i tutaj faktycznie, tak jak powiedziałeś, inspirujmy się światem lotniczym.
Kontrowersje wokół pytania egzaminacyjnego. Do ministra infrastruktury skierowana została petycja w sprawie usunięcia z bazy pytań egzaminacyjnych pytania dotyczącego zatrzymania przed przejazdem kolejowo-drogowym.
Chodzi o pytanie numer osiemdziesiąt trzy dziewiętnaście. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd i upewnić się, czy nie nadjeżdża pojazd szynowy? Pytaniu towarzyszy film przedstawiający przejazd kolejowo-drogowy kategorii C ze znakiem B dwadzieścia stop. Autor wniosku wskazuje, że na filmie znak B dwadzieścia ustawiony jest nieprawidłowo, a więc pytanie odnosi się do sytuacji, która nie powinna mieć miejsca na drogach publicznych. W uzasadnieniu czytamy także, że zgodnie z orzecznictwem niezastosowanie się do dyrektywy płynącej ze znaku drogowego ustawionego bez zachowania legalności nie stanowi wykroczenia.
Okej, no więc ja mam ochotę to skomentować w ten sposób. Jaki kraj, takie skandale? Bo oczywiście w tej chwili instytucje będą się wymieniać pismami. Jedni będą mówili, że to jest niewłaściwe pytanie, niewłaściwie sformułowane pytanie, inni będą bronić pytania, jeszcze inni będą dostrzegać różnego rodzaju blaski i cienie i tak dalej, i tak dalej. Marku, czy to nie jest jednak tak, że koncentrujemy się na jakimś jednym pytaniu po prostu całego wadliwego systemu egzaminowania? My nie musimy zmieniać jednego pytania. Za chwilę, tak jak rozmawialiśmy przed programem, jesteś w stanie z rękawa po prostu wyjmować kolejne przykłady niewłaściwych pytań egzaminacyjnych. My po prostu musimy <laughs> zmienić system egzaminowania kandydatów na kierowców w Polsce.
Tak, to prawda. Pytania są archaiczne i projekty, które się pojawiają dotyczące powoływania nowych osób i zasad, w jaki sposób mają być układane pytania, nie, nie, nie pchną nas do przodu. Pozostawią nas w dalszym ciągu z tyłu.
Mhm.
Każda z tych osób będzie mogła ułożyć swoje pytanie, które będzie oczywiście weryfikowane i najdroższy, najdroższe pytania będą te z filmami. Ktoś nagra film telefonem, ktoś inny może ma kamerę, ktoś inny jeszcze wyskoczy z tabletem.
To w ogóle nie trzyma standardu.
To nie będzie jednolitości przede wszystkim.
No właśnie.
Nie ma tutaj takiego grupowego działania. Siadamy, zastanawiamy się nad pytaniami. To będzie praca indywidualna, która znowu do niczego dobrego nie prowadzi. Nie przyjęta zostanie żadna metodyka układania tych, tychże pytań, a o to nam chodzi.
Mhm.
Przecież my z jednego, z jednego filmu jesteśmy w stanie ułożyć dziesięć pytań egzaminacyjnych, zmieniając tylko ich treść i odpowiedzi.
Oczywiście.
I, i rzeczywiście kursant miałby wtedy możliwość zweryfikowania swojej wiedzy. Również
Fantastyczne jest to, co powiedziałeś, żeby kursant miał możliwość zweryfikowania swojej wiedzy, że to nie powinno być jednak tak, jak te pytania są układane. Powinniśmy sprawdzać wiedzę, a nie chcieć złapać kandydata na niewiedzy i udowadniać mu, że, że nie wie. Tworząc pytania egzaminacyjne, do których wstęp to jest zdanie wielokrotnie złożone, możemy po prostu wymagać od kandydata rozbioru logicznego zdania. No ale nie sprawdzajmy w ten sposób wiedzy merytorycznej kandydata na kierowcę, bo to po prostu do niczego zupełnie nie prowadzi.
To wszystko na dzisiaj. Fakty O S K, Marek Rupental, Szymon Janicki.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam do śledzenia wszystkich naszych materiałów publicystycznych oraz edukacyjnych. Znajdziecie je w naszych mediach społecznościowych. Jesteśmy na Facebooku, na YouTube, na Instagramie oraz na TikToku. A teraz jeszcze na moment łączymy się ze studiem.
Dziękuję za uwagę. Weronika Popławska.